Naszej składki, dlatego że powszechne towarzystwa emerytalne działają oczywiście dla zysku, chcą na tym zarobić. One inwestują te nasze pieniądze, zarządzają nimi. One mają specjalną kadrę, która to robi, muszą mieć siedziby swoje i tak dalej. W związku z tym to kosztuje. Po drugie, oni chcą mieć jakieś zyski z tego tytułu.
Jak wysokich opłat mogą od nas żądać towarzystwa emerytalne? Czy jest jakiś górny próg?
Są dwa główne typy opłat. Jedna to jest opłata ze składki, czyli płacimy składkę i jakiś procent tej składki może być pobierana poprzez powszechne towarzystwo emerytalne i tu nie ma limitu.
Nie ma, czyli to może być na przykład 20%.
Czyli może być 20%, tylko tak naprawdę każdy fundusz ma inną opłatę, proponuje inną opłatę i wybieramy generalnie ten, w którym te opłaty są niższe, tak aby ta większa część naszej składki pracowała na naszą emeryturę. Oprócz tego jest drugi typ opłat, tak zwana opłata z aktywów, czyli środków, którymi zarządza fundusz emerytalny, czy Powszechne Towarzystwo Emerytalne. I tu jest limit. Ta opłata może wynosić maksymalnie 0,6% w skali roku.
Mhm.
I generalnie mając na uwadze te dwie opłaty na przykład, czy należy porównywać opłatę ze składki i opłatę z aktywów. I tu widzimy, który fundusz jest tańszy, który droższy.
Czy opłaty będą wnoszone przez nas osobiście, czy też będą potrącane automatycznie niejako z naszego konta?
Będą potrącane, w związku z tym będziemy tylko jedynie podpisywać umowę z funduszem emerytalnym, będziemy mieć prospekt, w którym będziemy mieć informacje o tym, jakie te opłaty są, ale one są potrącone automatycznie.
Towarzystwo emerytalne zatrzymuje jako opłatę część każdej składki. Opłata jest tym większa, im więcej oszczędności ubezpieczony zgromadził na swoim koncie.
O co pytać akwizytora pragnącego przekonać nas o tym, żeby właśnie w jego funduszu inwestować nasze pieniądze? Bo teraz już niedługo ulice zaroją się od akwizytorów powszechnych towarzystw emerytalnych.
Ja bym po pierwsze poprosił tego akwizytora, aby przekazał mi materiały pisemne na temat danego powszechnego towarzystwa emerytalnego, tak aby móc porównać różne oferty różnych towarzystw emerytalnych, czyli broń Boże, rozmawiać z kilkoma i porównywać oferty na spokojnie, najlepiej w domu, czyli nie podpisywać umowy z pierwszym akwizytorem, którego spotkamy.
Czyli nie rozmawiać tylko z jednym. Mhm.
I należałoby zwrócić uwagę na następujące rzeczy. Po pierwsze, kto tworzy dane fundusz, towarzystwo emerytalne, czyli jacy są jego założyciele i jakie mają doświadczenie w zarządzaniu pieniędzmi na rynku. Druga kwestia jest taka, jakie opłaty Powszechne Towarzystwo Emerytalne będzie pobierało od naszej składki. Im niższe te opłaty, tym lepiej, tym większa część pieniędzy pracuje na naszą emeryturę. I trzecia kwestia, jakie kapitały własne Towarzystwo Emerytalne zainwestowało w działalność, bo to znaczy, że im wyższe kapitały, tym większą rzecz, jak powiem, tyle zainwestowały, tyle ma pieniędzmi ryzykuje. I mając na uwadze te trzy kryteria, należałoby podejmować decyzję o wyborze danego funduszu emerytalnego. Tylko podkreślam, na to jest dużo czasu, należy tą decyzję podejmować na spokojnie, po namyśle.
Czy jesteśmy skazani tylko na informacje, które przekażą nam akwizytorzy, czy też możemy szukać innych, niezależnej informacji na temat towarzystw?
Oprócz informacji, które dostajemy od akwizytorów, możemy jeszcze uzyskać informacje z prospektów informacyjnych, które wszystkie towarzystwa emerytalne mają obowiązek publikować.
I w tych prospektach są zawarte dane zarówno o firmach, które zarządzają towarzystwem, jak i o ich obecnych wynikach inwestycyjnych.
No ale to są informacje przygotowane przez towarzystwa. Gdzie można szukać informacji niezależnej?
Znaczy, to są informacje o tyle niezależne, że fakty, które są podawane w prospekcie informacyjnym, podlegają kontroli przez Urząd Nadzoru nad Funduszami Emerytalnymi, czyli są to informacje sprawdzone i jakby ich rzetelność z całą pewnością jest pełna.
W każdej chwili można zażądać raportu finansowego od towarzystwa, któremu powierzyliśmy część swej emerytalnej składki.
W takim razie przejdźmy do konkretów. W tej chwili średnia pensja wynosi około 1300 zł. Weźmy sobie dwie osoby, powiedzmy 35-latka i 45-latka i załóżmy, że te osoby będą do końca swojego życia zawodowego, te osoby będą zarabiały średnią krajową, a przejdą na emeryturę w wieku 65 lat. To ile dostaną?
W przypadku osoby 45-letniej, która będzie relatywnie krótko oszczędzała w ramach nowego systemu emerytalnego, gdyby ta osoba została wyłącznie w pierwszym filarze, czyli tylko by wpłacała do ZUS-u, jej emerytura powinna wynosić, licząc w pieniądzach dzisiejszych, czyli przy dzisiejszej sile nabywczej złotówki, około 1700 zł. No, w przypadku, jeżeli będzie inflacja, to będzie to odpowiednio większa kwota. Natomiast gdyby ta osoba zdecydowała się część składki przenieść do funduszy emerytalnych, musi liczyć się z tym, że może to być kwota nieco większa albo nieco mniejsza. Przy czym w tym przypadku faktycznie jest tak, że prawdopodobieństwo, że w relacji do wariantu, gdzie oszczędza się wyłącznie w pierwszym filarze, możliwość straty jest nieco większa niż zysku. I można powiedzieć, że no jest pewne prawdopodobieństwo, że jeżeli się zdecydujemy na wejście do drugiego filaru, ta emerytura może być o kilkadziesiąt, kilkanaście złotych większa. Natomiast możliwość
Istnieje też ryzyko.
straty jest nieco większa i tutaj może to być o kilkadziesiąt złotych mniej, do 100 złotych powiedzmy. Przy czym oczywiście trzeba się zastrzec, to się opiera na założeniach dotyczących wzrostu gospodarczego, dotyczących w ogóle warunków gospodarczych przez najbliższe kilkadziesiąt lat. I oczywiście tu można mówić o tym, że no, Należy się spodziewać pewnej sytuacji, ale nie można powiedzieć, że to na pewno będzie tak.
Mhm.
Ale w tych granicach to mniej więcej są tego rodzaju relacje.
Jaki był zakładany wzrost gospodarczy w tych kalkulacjach?
No więc przy tego rodzaju symulacjach my przyjmujemy, że wzrost gospodarczy będzie w ciągu najbliższych kilkunastu lat wynosił około 4% realnie, natomiast w następnych latach on będzie nieco niższy, będzie spadał do około 3%.
Na przykład mówiliśmy tutaj cały czas o tym 65-latku.
Tak.
Jeżeli natomiast ta osoba na przykład rok dłużej będzie pracowała, do 66 roku życia, ta emerytura będzie już dużo wyższa. Innymi słowy, te liczby, które pan Bratkowski podawał, już są trochę inne, są wyższe, a w wieku 67 lat jeszcze wyższe.
Mhm. Mhm.
W związku z tym ja musiał podkreślić, że to są symulacje, to nie są pewne emerytury. My nie mówimy, że ta emerytura będzie taka i taka.
Mhm.
Przy wielu czynnikach, na które nie wiemy dokładnie, jakie będą, możemy szacować, że one będą plus minus takie, te emerytury będą gdzieś w tych okolicach się kształtowały.
Obecny 45-latek, uczestnicząc w pierwszym filarze, wypracuje prawdopodobnie emeryturę w wysokości obecnego 1700 zł. Uczestnictwo w drugim filarze może powiększyć to świadczenie o kilkanaście bądź kilkadziesiąt złotych.
Natomiast wracając może jeszcze do tego drugiego hipotetycznego przypadku osoby 35-letniej.
Tak.
Tutaj te proporcje wyglądają nieco korzystniej dla osoby, która decyduje się na wejście do drugiego filaru. Można oczekiwać, że właśnie przy tych wszystkich zastrzeżeniach, o których mówił pan Petru, dotyczących, że nie wszystko daje się precyzyjnie przewidzieć, wydaje się, że takim emeryturą wysoce prawdopodobną jest około 2200 zł. Znowu, licząc w złotówkach, które mają dzisiejszą siłę nabywczą. Ale tutaj z kolei prawdopodobieństwo wygranej jest jakby nieco większe, czyli tutaj przy korzystnym układzie tych czynników makroekonomicznych można liczyć na to, że ta emerytura dzięki wejściu do drugiego filaru będzie o 100, 200, może nawet trochę więcej złotych większa. Natomiast prawdopodobieństwo straty jest mniejsze i można z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że no jest mało prawdopodobne, żeby te relatywne w stosunku do pozostania w pierwszym filarze straty były większe niż kilkadziesiąt złotych. Także tutaj jak...
Czyli w przypadku 35-latka zysk może być większy, a strata, choć możliwa, to z pewnością mniejsza.
Tak, tu
Prawdopodobieństwo zysku jest większe niż prawdopodobieństwo straty, a w przypadku osoby bliżej 50 jest odwrotnie.
Mhm. Straty. Mhm. Tak.
Prawdopodobieństwo straty jest większe niż prawdopodobieństwo zysku.
Mhm.
i oczywiście w przypadku tej osoby dłużej oszczędzającej ta rozpiętość między ewentualnymi zyskami z wejścia drugiego filaru a tym, co można dostać w pierwszym filarze, jest kwotowo większa.
Obecny 35-latek, uczestnicząc w pierwszym filarze, wypracuje prawdopodobnie emeryturę w wysokości obecnych 2200 zł.
Czyli innymi słowy, osoba 35-letnia ma większe prawdopodobieństwo zysku z tytułu przystąpienia drugiego filaru niż straty, natomiast osoba 45-letnia ma większe prawdopodobieństwo straty niż zysku, jeśli przystąpi do drugiego filaru. Jeszcze chciałbym dodać, właśnie tutaj pan Bratkowski powiedział, że zakładamy jednak, że wraz z upływem czasu te fundusze emerytalne będą obniżać opłaty ze składki, które będą pobierać na zarządzanie. I w efekcie, że tak powiem, większa część naszych środków będzie pracowała na naszą emeryturę. Innymi słowy, im dłużej oszczędzamy, tym więcej, znaczy, tym te składki są niższe i tym większa część pieniędzy, że tak powiem, finansuje naszą emeryturę w przyszłości.
Dziękuję panom bardzo serdecznie za tę rozmowę. Ja już czuję, jak się rozdzwonią za chwilę telefony. Przypominam, nasz numer telefonu to 022 843 42 33. Teraz przez godzinę po programie eksperci będą dyżurowali przy tym telefonie i odpowiadali na państwa pytania. Natomiast potem przez całą dobę czynna jest automatyczna sekretarka. Można te państwa pytania zostaną nagrane. My je skrzętnie spiszemy i przekażemy naszym ekspertom.